Nagrać film. Że tu mamy wspaniałą rójkę.
No i druga rójka 27 kwietnia, matka stara. Z którego ona roku? Z 2013. Primorska, P8, one takie trochę miały tendencje. No i one na 5 korpusach, Langstrotha 3/4, jeszcze im mało. W kwietniu. O, pięknie wchodzą. Dostały ramkę z czerwiem otwartym tutaj do tego ulika. To dosłownie od ręki zaczęły maszerować do środka. Stoją na jabłoneczce, która zaczyna kwitnąć. Będą ją zapylać od razu. Mariusz nadal wytrwale matki szuka.
Jabłuszka będę mu zbierał. Jest matka.
Jest i znalazł, proszę, złap ją.
Jest.
No i zobaczymy, co to za matka. Co widzę, że znakowana.
Tak mam.
Mariusz, to idź po klatkę, klateczkę, włóż ją w klateczkę i przynieś. A numerkowana? Z numerkiem? Pojawiła się matka. Zaraz ją obejrzymy. Co to za gagatek? Czerwona z 2013 roku. Chyba tak, nie wiem, z tymi kolorami ciągle muszę się zastanawiać. Już czytałem chyba w czasopiśmie Pasieka, pewien pszczelarz opublikował, jak zapamiętać kolory. Od 0 do 5, od 6 do 10. Wystarczy zapamiętać hasło Boży Czyn, Wyrzucić litery O i dwa razy Y i po kolei mamy kolory B, czyli biały, Z, czyli żółty, C, czyli czerwony, Z, czyli zielony i na końcu słowa czyn jest N, czyli niebieski. I tak mamy od 0 do 5 i od 6 do 10. Boży czyn. Zapamiętać, wyrzucić raz O, dwa razy Y i kolory się pamięta. No i pokaż tą matkę Maryś, co tam ona jest? Znakowana. To dobrze, znakowana. Kto jej taki znaczek tu przyładował? Co to w ogóle jest? Skąd my to mamy? Pszczoły wygląda, że nasze. Przy naszej pasiece 99% nasze. Wiesz co? A to nie jest, to one u ojca stały. Te pszczoły. To jest mojego tatusia znakowanie. Takie piękne. Widać z drugiej wsi. <laughs> Wkleił nam to jakieś rojliwe pszczoły. No nic, złapana. Rójka, złapana matka. Chodzą nawet bez matki. Co im tą matkę tutaj nie wejdzie, czy wejdzie? Wejdzie. No siedzi. Tutaj na wylotku i cześć. Na dnie. No proszę, proszę. Wystarczy. Jeszcze z daleka zobaczymy, jak to wygląda. Piękność. Rójki się łapie w grudniu.